Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście z Pokemon Go. Dzisiaj po pierwsze poznacie zwycięzcę konkursu, po drugie ogłosimy kolejny konkurs na kanale i po trzecie porozmawiamy sobie o zbliżającym się grudniowym Community Day. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawcie suba z dzwonem na kanale, łapeczkę do góry, no i startujemy z odcinkiem. W dzisiejszym odcinku posłużymy się infografikami, są one przejrzyste. Jeśli nie zdążycie sobie zrobić screenshota, no to zapraszam na grupę bonkol dwanaście Niantic Games. Link oczywiście macie w opisie tego odcinka. Tam macie najnowsze informacje ze świata Pokemon Go. A teraz zaczynamy, lecimy z Community Day dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Grudniowy Community Day rozpoczyna się od jedenastej do siedemnastej, ale mamy aż dwa dni na łapanie Pokemonów Shiny. Jest to osiemnastego i dziewiętnastego grudnia. Między godziną jedenastą a siedemnastą rozpocznie się Community Day. No i mamy dwa lata, czyli dwa tysiące dwudziesty rok i dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Pokemony, które były dostępne na wszystkich Community Day, które były wraz z ich unikalnymi atakami, możecie połapać sobie już w grudniu w tym roku. Także jeśli ominęliście z jakiegoś powodu którejś z, z Community Day, możecie na spokojnie sobie nadrobić właśnie w tym grudniowym Community Day. Tutaj będzie kolejny konkurs na kanale, ale o tym opowiemy sobie za chwilę. Jakie mamy atrakcje, jakie mamy Pokemony? Lecimy po kolei. Nasze insensy i nasze lury będą standardowo działać trzy godzinki, tak jak jest od jakiegoś czasu na Community Day. Jedna druga skróconego dystansu dla jajek, także można sobie fajnie dziesiątki powykluwać, przechodząc na zwykłym inkubatorze tylko pięć kilometrów, także spoko opcja. I tutaj lepsze nagrody. Dwa razy punkty doświadczenia za łapanie Pokemonów i dwa razy Stardust za łapanie Pokemonów. Także drogocenna nasza waluta w Pokemon Go. No i oczywiście ekspimy nasze konta. Ja sam będę łapał te parę godzinek na Community Day z odpalonym Lucky Eggiem. Do tego dojdą jakieś rajdy, także fajnie można sobie przeekspić konto, jeśli nie macie jeszcze pięćdziesiątego levela, tak jak ja. Bonusy aktywne, uwaga, od siedemnastego grudnia od godziny trzynastej do dziewiętnastego grudnia do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Dziwna godzina, przed północą się kończą te nasze bonusy, no ale coś fajnego, dwadzieścia pięć procent zniżki Stardustu dla wymian Pokemonów, także warto sobie wymieniać Pokemony, tradować. Specjalny trade dzienny jest jeden, ale w tym okresie można wykonać aż dwa, także jak macie z jakimś znajomym Lucky Friendsa do zrobienia Lucky Trade'a, właśnie w tych dniach polecam to zrobić. Ja też mam parę, parę Lucky Friendsów, Lucky wymian do zrobienia, no i właśnie tym zajmę się w tym okresie. Teraz kolejna nowość. Znowu powiększamy nasze plecaki na Pokemony, no i na itemy.
Od szesnastego grudnia od godziny dwudziestej drugiej możliwe będzie kolejne zwiększenie naszego magazynu na Pokemony do pięć tysięcy pięćset oraz plecaka na przedmioty do cztery i pół tysiąca. Także spoko opcja, znowu będziemy mogli zbierać sobie więcej Pokemonów, więcej itemów w naszych plecakach. No i teraz już lecimy informacjami, jeśli chodzi o nasze Community Day, co z jajek, co na dziko, co z rajdów. Zaczynamy od osiemnastego grudnia od godziny jedenastej do godziny siedemnastej. Uwaga, spawny. Machop, Roselia, Gible, Snivy, Fletchling. Te Pokemony między innymi możecie dorwać na dziko, wszystko widać na infografice. Z jajek dwukilometrowych poleci między innymi Charmander, Weedle, Abra, Gastly, Rhyhorn, Magikarp, Porygon, Elekid, Magby i oczywiście nasze rajdy. Tam mamy Charmandera, Weedla, Abrę, Gastly, Rhyhorna, Electabuzz, Magmar, Ma-, Magikarp, Porygon, Seedot i Piplup. Chyba wszystkie Pokemony wymieniłem dobrze, chyba że się pomyliłem, to wielkie sorry. No i lecimy dalej. Dzień drugi, dziewiętnastego grudnia od jedenastej do siedemnastej znowu. No i mamy Eevee, Duskull, Shinx, Tepig, jajka dwukilometrowe Charmander, Weedle, Abra, Gastly, Rhyhorn, Magikarp, Porygon, Elekid, Magby, Seedot. Chyba wszystkie Pokemony wymieniłem. E, rajdy Charmander, Weedle, Abra, Gastly, Rhyhorn, Electabuzz, Magmar, Magikarp, Porygon, Seedot, Piplup. Chyba tego ostatniego przekręciłem, no ale trudno. Na infografice na spokojnie sobie prześwietlicie te wszystkie poksy. Jeśli się pomyliłem, to poprawcie mnie naturalnie, tak jak zawsze w komentarzach. No i teraz aktualnie wyświetlam Wam wszystkie Pokemony, które będą dostępne na Community Day grudniowym wraz z ich, uwaga, atakami. Także poprzez swoje ewolucje otrzymają właśnie te unikalne ataki. Warto sobie porobić te Pokemony. Zawsze przydają się te unikalne ataki. Choćby nawet na wymianę, lucky wymianę, warto takiego przynajmniej jednego poksa sobie mieć w swoim plecaku. I teraz uwaga, dodatkowo w tym czasie w Pokestopach będą dostępne zadania z mega energią dla Charizarda, Beedrilla, Gengara, Gyaradosa i Altarii. Także możecie sobie pozbierać mega energię, ja sam się tym zajmę oczywiście. No i tutaj specjalny research. W trakcie eventu tradycyjnie będzie dostępny specjalny research w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Dodatkowo od osiemnastego grudnia od godziny dwudziestej do dwudziestego grudnia do godziny dwudziestej każdy otrzyma darmowy time research do wykonania. Ciekawe, co to będzie. Jestem bardzo ciekawy. Oczywiście eventowe boksy w sklepie. No i w sklepie gry pojawi się jednorazowy boks za tysiąc dwieście osiemdziesiąt Pokecoinów, będzie tam pięćdziesiąt Ultra Balli, sześć Star Piece'ów, Elite Pass T M K i Elite Charge T M K. Darmowy box zawierający trzydzieści Ultra Balli dla każdego gracza. Także spoko, ja na te boxy tutaj, jeśli chodzi o Community Day, nigdy jakoś nie wydaję. No ale darmowe boxy, wiadomo, nasze Ultra Balle się przydają, także sobie na pewno odbierzemy. Grudniowy Community Day zapowiada się bardzo ciekawie, bardzo ciekawe są atrakcje tego Community Day. Ja osobiście myślałem, żeby wybrać się do Krakowa, no ale jest taka sytuacja, że wchodzą nasze obostrzenia, no i nie wiadomo, czy do tego Krakowa się wybiorę. Jeśli tak, informację podam na grupie bonkol dwanaście niantic Games, wbijajcie na tą grupę, link, tak jak wspominałem na samym początku, jest w opisie tego odcinka. E, tam dowiecie się, czy pojadę, gdzie pojadę, jak będziecie się chcieli spotkać, no to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. E, mieliśmy konkurs na kanale, był do wygrania głośnik bezprzewodowy Bluetooth, no i teraz podam zwycięzcę tego konkursu. Osoba pomyliła się o jeden C P, Shinxa Shiny, którego dorwałem na Community Day i jest nią Globox, także gratuluję, wielkie gratulacje, głośnik leci do Ciebie. No i jak widzicie po miniaturce, są słuchawki na miniaturce, jest kolejny konkurs na kanale właśnie o te słuchaweczki, co trzeba zrobić, żeby wygrać te słuchawki. Piszecie Pokemony Shiny, które dorwę na Community Day, chodzi o C P. Kto trafi C P Pokemona Shiny, obojętnie jakiego, przez dwa dni, którego dorwie, wygrywa właśnie, e, słuchawki bezprzewodowe. C P można pisać tylko jedne. W opisie tego odcinka dokładne zasady konkursu Wam opiszę, żebyście mogli sobie na spokojnie przeczytać. Wtedy wiecie, co trzeba robić, żeby takie słuchaweczki tutaj wygrać. W tym odcinku to już na tyle. Piszcie C P Pokemonów Shiny, które dorwałem na grudniowym Community Day. Ja powoli się z Wami żegnam, ale zanim to zrobię, zapraszam do zostawienia subskrypcji, oczywiście z dzwonem, żebyście byli na bieżąco. Łapeczkę w górę, jeśli odcinek Wam się spodobał. Zobaczcie poprzednie moje filmy. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, no i na live'ach. Do zobaczenia, na razie, cześć.